Tak, to znowu ja. Co tu robić? Tęsknię za moim domem w ogóle, głośną ulicą. W ogóle tęsknię za swoimi warunkami od razu. I tak zostać? Jezu. Jeszcze pierdzę po chipsach, które jeszcze jem i po tamtych, których zjadłem. No. Się można nażreć tym. Dam wam chipsy, jak będzie tutaj dużo wyświetleń, dużo lajków. A jak będą udostępnienia, to wam dam dwa chipsy. Jak będą komentarze, to wam da, dam wam trzy chipsy. I jak pobierzecie ten film, to dam wam osiem chipsów naraz, od trzech do ośmiu. Nie wiem, co tu jest więcej do powiedzenia, więc robię cięcie jak coś. Dobra, zostawimy tutaj. Zignorujmy te jebane muchy. Tu jest akurat fotel, po chuj w ogóle. Dobra, nieważne.
Może to taka inicjalizacja czy coś.
<laughs> Zajebiście. Co nie? Kurwa muchy. Dobra. Nie zwracajcie uwagi. To nie ślina, tylko zwykałem się znowu. No już dziewiąta, kurwa. Gdybyśmy tylko odwiedzili ten dom, to rozumiem, ale... Jebana wizyta. Jebane posiedzenie. Kurwa, ta jebana mucha. Gdzie to jest? Ha, ta kurwa się ukryła. No. Kurwa, wołają mnie. Co? Jest więcej drewna, widzę.
No, tata przyniósł. A jakie ciepełko, co?
No.
Możesz wyjąć węgiel.
No i co, widzowie? Tylko ja. Co nie? O, tam dwa lata. Już. Kurwy stąd latają. Dobra, idę do nich. Dobra, wolny kurw. Można sobie posiedzieć, nie? Dobra. Czy tylko rozpierdolić ten cały dom i uciec? Ale czym tu rozpierdolić? Jak to przecież ogień tylko z piecyka. I wszyscy inni by zginęli. No właśnie, w tym jest problem. I utknąłbym tu na wieki. Na wieki wieków. Nigdy bym już nie dotarł do swojego domu z powrotem. Gdybym to zrobił. Musiałem więc zapalić ogień gdzieś indziej. Tam, gdzie inni by nie widzieli. Kurwa. Gdzie to? Gdzie to się zapalało? O tu? Dobra. Coś kurwa tutaj. Wszędzie łażą te skurwysyny. Gdybym tylko wyszedł na dwór w nocy, ale tutaj jakieś gówna latają. Jezu, jak zwykle. Dobra. Nie bójcie się. Ze mną jesteście bezpieczni. Tutaj kurwa też muchy są jakieś. Dobra, idę po starą. Albo sam sobie wezmę jakiś spray. Skoro mówią, że sam mam sobie szukać, no to jak ja tu przeżyję? No jak ja tu przeżyję? No ludzie. Że to jest kurwa... Ech, chociaż na łóżku można. Ale te muchy to naprawdę... O, tu coś. Mówiłem, że pod lampą, tylko nie zbij tej.
Już zabita jedna.
Wyłożył spod tej. Och!
Druga zabita.
Cholera, za chwilę zbijesz to! Dobra. O!
<laughs>
Spaliła.
No jeszcze skrzydełko sobie poleciało do dołu. Jezu, za chwilę zrobijesz to światło.
Jest jedna, druga
No.
i trzecia.
Nigdy nie chciałbym być muchą.
Dawaj, siadaj to.
Ale to mucha chyba, do ciebie nie poleciała. To ja siedziałam w autobusie i jedna babka mi tak po głowie ręką.
Jezu, jeszcze te małe muszki są problemami.
Za mną to siedziała. Ja się odwracałam, ona mówi, jakaś
Następna.
Mm.
mruwa pani chodziła, ja miała
I w takiej melinie mieszkać?
Następna.
Daj spokój.
Ty, teraz ich nie będzie.
To kto tu może mieszkać niby? Gdybym wiedział, że taka melina będzie, no to tam bym nie jechał.
Synek, muchy są wszędzie. Gdzie?
Wszędzie.
Już nie będzie.
Nie tylko muchy.
A teraz tata zrobi tak.
O, Jezu, no bo byś rozwalił tą. I byłoby ciemno. Ale się pozbędziesz tych małych skór.
Pozbędę się, bo nie mogę patrzeć na ciebie, bo muchy się boi.
Nie boję się muchy, weź przestań, ja tylko nie znoszę much.
Dobra.
Tylko cię poprosiłem.
Dobrze, ja to wyniosę.
Właściwie oni cię poprosili, bo ja tam...
Otwórz mi okno.
Dobra. Jakie te?
O no.
A tu jest tylko jedyne. Tak?
No. Poczułeś?
Mm.
Dwa, cztery, tutaj są. Kurwa, do oka mi wlazło. Już, już tam nic nie
No super po prostu. Jezu, teraz to się narobiło.
wiem. Zaraz ci je pozabijam wszystkie, żadnej nie będzie.
Spróbuj ponownie.
No.
Wi-Fi? Ale ja nie, ja nie wiem, jak to robi.
Kur.
Ale ja nie wiem, jak to się robi, Asia.
Jak tu mieszkać? W takiej mylinie wybraliście. Proszę was.
Zaraz miski też założymy.
Tym talerzem ich zbij.
Nie, zaraz zobaczę, jak zabija, będą te... Wygania ma kosz założę. Będą latały wszystkie koło kosza.
Bo, bo owady lecą do światła.
Tak.
Już prawie każdy to wie.
Mhm.
No. I już stąd nie wylecą.
Nie, tam ich nie ma. Daj mi synek ten. Yy, śrubkę.
Co za zajebista akcja.
No i zaraz nie będziemy robił.
Dobra, dawaj. A. Kuźwa, już drugi raz się rąbnąłem w głowę, bo, albo pierwszy, bo tutaj jest takie ciasne. Ale nie boli. Trzeba być twardym, a nie miękkim.
Tak jest.
Hm. Owady lecą tylko do światła, a w ciemności to nie wiedzą nic, kuźwa. Nawet jedna po telewizorze skakała, widziałem. Ach.
Jeszcze ta jedna. Tak.
Nie jedna.
Jedna jeszcze.
Nie, inne latają, widziałem. Ja widzę.
Małe te. Już jedna lata cały czas. No ale są załatwi.
O! O. Tylko żeby ci nie pogilały. Bo te owady to gilgoczą.
No mucha jak łazi do gili, gili.
Tylko umyj ten ręcznik, bo taki zasyfiały teraz jest. No co mnie kopiesz?
Kopie, tylko pozabijałem.
No wiem. Jakbyś chciał, to byś wszedł kilka kroków wyżej.
No synek, przecież ja na wiosce mieszkałem.
No wiem, ale jakbyś chciał, to wystarczy chcieć. Jakbyś chciał, to byś wszedł kilka kroków wyżej, poza wyobraźnię w ogóle.
Siadaj tutaj, muszę cię zabić.
No, proszę bardzo.
Nie ciebie.
No wiem. Tylko kończę twój dialog.
Jaka wredna.
Lepiej nie zrobię wzoru.
Jezu, owady tak zapieprzają. Jezu.
Bo ona robi zaproszenia internet będzie wysyłać.
Tylko jak przyciemnie ekran, to widać. Dosłownie.
Ona taka
Widać jak ja teraz widzę. A wiesz, że na nagraniu jest poziom światła?
pyta się, jak się
Jak się przyciemni do końca, to się widzi to samo co ja, tylko nagranie jest ciemniejsze niż zdjęcia, wiesz?
Hmm.
Serio. Jakbyś podświetlił nagranie miliard razy, to by zdjęcie i tak było jaśniejsze.
mucha zgniotła, leży na podworzu.
Nie no, teraz będziemy atakować muchy. Jeszcze dwa dni i bądźcie śmieszni.
Jedna jeszcze.
Ja się bawię oświetleniem w, w nagraniu. Ja się bawię oświetleniem w nagraniu, a ty...
Oj, nic nie mów.
To znajdź mi tą muchę zieloną.
A ty je kończysz wszystkie.
Nie ma.
Widziałem, jedna łaziła po tym.
Zabiłem tą małą. Jeszcze jedna gdzieś uciekła, wiesz?
Ty jesteś moją cholerą.
Gdzieś tu jest. Jest.
Myślałem, że jebniesz w to.
Okej.
Jezu, tak byś walił w to i by w końcu pieprzło. I bym miał wieczną noc.
To za złotówkę u nas
Kuźwa. Rękoma to robisz, ja to klasnę i nie zostawia śladu. Ale nie zawsze tak było.
u samej góry. To Asia, jak kupisz z, za sześćdziesiąt dziewięć złotych albo za trzydzieści dziewięć razy trzy,
Jest. Tutaj gdzieś lata i nie chce.
<laughs> Jakbyś rąbnął to z całej siły.
zielona budka.
O!
Tu jest, widzisz?
No.
Na środku jest. Kurwa, pierdolę.
Uff. Bydlaki pier.
Dwie w środku są.
Ty jakbyś chciał, to byś zabijał wszystko.
Ćmy lata.
Wszystko i wszystkich.
Zamknie, zamknięte to okno jest? Patrz, lata nad tym.
Wytępić, kurwa.
O nie, nie mów, że zdejmiesz to.
No muszę.
Szkoda, że łapki nie mamy. A może tu jest?
No wyjdź. A, dobra.
Kurwa uciekła. Jedną uciekła,
Przyjdzie do światła, światło to zawsze.
jedną zabiłem.
Ja tu się bawię w oświetleniu w ekranie, a ty tutaj się bawisz z nimi.
Patrzcie tak. Dorodna. Siadaj.
Tu już jest za ciepło. Ja już bym nie więcej.
Jebnij je. To jest epic. Tata versus muchy.
Ciekawe, jaki to jest film. Jarek, potrzebna jeszcze łapka?
Tak.
Jakby muchy były wszędzie, to by trzeba było spalić całą chatę.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj.
Masz.
Łapki to tylko łapki.
Nie, to żarówkę pobiłem.
Co, otworzyłeś okno, a one tędy latują.
Nie lecą tam, moskiterę założyłem.
Tak, ale tam też moskitera była i dziurawa jest. I one
Widzisz, ja odkręciłem klosz, bo te są tutaj. O.
w środku. Co to też jakiś ten program?
Następna.
Nie, ekran jakiś startowy czy coś.
Jeszcze jedna została.
Jezu, i tak tu rozgniecione, tak?
No co?
Jezu, to trzeba na dwór iść wyczepać to.
Trzepałem. O jest.
To nie chcesz już tego? Jarek?
Kur.
Nie zabiłem.
Coś. O, tu jest!
Gdzie jest?
Tu! Tu gdzieś. Tu.
Tam.
Tutaj! Tutaj, zobacz.
Jest.
O!
Nie wiem, gdzie spadło.
Nie spadł.
Masz tu łapkę i będziesz wbił.
Spadła k...
A to ja mam to robić?
A co? Ty służących masz?
Nie.
Ja to wybiłem już?
Ty
Jedna.
Co się rzucasz?
słuchaj. Słuchaj, to jest ten pilot tylko do tego telewizora?
Ta.
A co się spodziewałaś? Są tylko dwa telewizory tutaj.
A jak się... Ja pytam się, jak się tutaj obsługiwać, jak tu nie ma programu.
Jak nie wiem, są.
Trzeba podłączyć. To nie jest telewizor bezprzewodowy.
Gdzie ta mucha, kurwa, jak jest? Założymy klucz.
Tylko jedna została.
Dwie chyba są.
Tu jest głos.
O jest! Leci do światła!
Leć.
No coś.
Lecą.
Kurwa macie, no gdzie tu się... O, Netflix, YouTube,
YouTube.
YouTube. O, tu.
Spadła.
Polsat.
Hieroglif. Piktogram pochodzi od łacińskiego słowa
Jezu.
Czekaj.
mieszkania w dość nietypowym domu.
Je... A dobra, ściszyłaś.
Mieszkał w beczce.
A jeszcze teraz...
Numer.
Załatwiłeś je?
Ponieważ
Była, gdzieś jedna uciekła.
No i co? I teraz nie wiem, który program.
Kurwa.
Dobra. Muchy, o Boże.
Autor obrazu Śniadanie dwóch ślarzy.
No jak ja mogę tu zjechać teraz? W którym miejscu?
Pokaż.
Bo tu jest tylko, na środku to jest tylko
Domyśl się.
To proszę pana Marcela.
głośniej i ciszej, a tu żeby...
Tym. Tym.
Który?
Język artykuła.
Tym.
Jest T V, jest policjantki.
Wszystko jest się z git? To dobrze.
Ty mucho obrzydliwa, jak cię zdzielę, <laughs> zaraz to zobaczysz. Patrz, kot koło ciebie.
Tylko taki namalowany. Ja nigdy nie chciałbym być muchą.
Aby ty, żebyś obejrzał film Mucha. Jak facet robił doświadczenia i zamienił się w muchę, zamieniał się. Pokazywać. Taki film powinieneś sobie...
O, zobacz, zobacz, zobacz!
Wybierz Cocolino i otul się twoim ulubionym zapachem. Cocolino z Profiber chroni tkaniny i zabiera
Trzeba ją ten...
Wypieprzyć!
Jarek, czym ty to zbierasz? Nie ma jej.
swoje ubrania na dłużej.
Nie mam pod kapciem?
Ojeju.
O, tu jest.
Nie, masz pod karkiem.
Chrzanisz mały.
Nie, nie już tak, nie taki mały. Długie nogi.
No dlatego właśnie mały na, na ciebie się powinno mówić. A na małego wielki.
No właśnie. Tam podobno dziurawa moskitiera.
Zamknij już to okno. Ale tu jest za gorąco już, Jarek. Już trzeba nie ten.
O, och.
Czym ja mam to wziąć, tą muchę? O. Tu jest, tu nie ma kibla, nie?
Oj, eju.
Nie, nie.
Dobra, naprawiłem.
Tu się
Małe co nieco.
To?
Na ręczniku pokaż.
Nie, to ja powyrzucałem.
Przerzucałeś? Dobra, nieważne. O jest cholera!
Jedna.
Jest! Znowu!
Co ja mam jeszcze tu zrobić? Mati, chodź, zjesz tego ciasta dla ciebie upiekła.
Jedna.
Jest. No dopiero co zamknąłem.
Jeszcze oba.
Dopiero co zamknąłem, no tato. A, te większe to trzeba normalnie walić. Dlaczego to z całej siły nie zrobisz? Żeby zgasło światło.
No właśnie o to chodzi, żeby nie zgasł.
<laughs> Bo ja tutaj robię efekty świetlne, że coraz mocniej świeci albo mniej świeci, a jak ty <laughs> tak nagle mocno zaświeci albo mniej, tak pulsuje, tak ra...
Tak się jebana, sama usiadła na ręcznik.
<laughs> Widać, że muchy to nie za mądre. Nie?
Dobra. Już nie ma.
Ni cholery.
Chyba.
Chyba. Wystarczy, że zamkniesz, bo tam dziurawa moskitiera. No właśnie, po cholerę tu przyjechaliśmy. Jak tutaj są takie warunki gówniane, jak na wsi.
No, no tak, no właśnie.
To po cholerę tu przyjechaliśmy. To się, to jest nielogiczne po prostu. Dobra. O, tylko wyjdę, już tutaj wyskakują. Super, te małe muszki.
No to małe nie gryzą.
Ale tato, tylko wiesz. Trzeba je pozabijać, bo tak to się niekomfortowo czuję. Po prostu. Tylko mówię.
Matysław, tu masz ten koc.
Co ty chcesz? Jezu. Koc.
No.
Mati Mateusz jestem.
Tu masz skarpety.
Co chciało? Dwa stępy moje.
Kurwa, tyle much. Tylko ciepło się zostało, a powoził.
No właśnie. Tylko ciepło się robi, wszystko wyłazi. Tylko zimno, wszystko zamrożone. Tutaj tylko ta jedna łazi. Na zewnątrz.
Już nie ma. Już się dzisiaj mordę popełniłem już.
O Jezu.
No i co? I to nie działa. Dlaczego?
O, morderstw. Weź przestań.
Co nie działa? Prądu nie ma.
Trzeba panele słoneczne.
Mati źle siedzi.
O Jezu.
Źle leży.
Oczywiście, że już od razu.
Masz, tu się połóż. Na swój koc. Proszę.
Już cię położyłem, zadowolona?
No.
Co on mówi, no?
Taki jak my mamy.
Gówno. Nieważne. Dobra, to... Tak jak my mamy tam, ale gdzieś indziej. Tylko nasze mieszkanie jest zdecydowanie lepsze. Każdy to potwierdzi, który...
No mieszkanie to mieszkanie, tak?
Nasze mieszkanie jest o wiele bardziej lepsze niż takie.
Chcesz pić?
Nie.
To ci wodę przynieść?
Tak.
I szklankę?
Tak. Nadopiekuńcza mama. Nadopiekuńcza mama, co nie? Słownie. <laughs> Se otwórz. Albo w sumie.
Kurw. Znowu kurwy łażą jakimś cudem. Jak tu się położę? To coś się stanie. Gówno. No właśnie. Więc do zobaczenia i cześć. Akcja się odwaliła. Jeszcze muchy do wybicia. Do jutra tych much powinno nie być, nie?
Tu chcesz piciu czy tam?
Tam! Do jutra tych powinno much nie być, nie?
No też tak myślę. Zamknąć?
Zamknąć. Bo tutaj zgniłe już to mieszkanie, to muchy.
Nie. Muchy są dlatego, że przez okno wlatują.
To po cholerę to się otwiera.
No trzeba wietrzyć.
Sama się wietrz. Przecież drzwi...
Tu uchylone zostawić.
No, no zamknij, zamknij. Przecież mam lepsze sprawy do roboty, nie? Koszalin to jest lepsze, lepsze niż cokolwiek, po prostu miasto i kraj możliwości. A nie takie gówno w Mielinie. W Mielin. Tylko usunąć to drugie i. Melin. Ja bym nie był zdziwiony, bo to jest taka melina dla meneli. Czy ja to muszę wam tłumaczyć w ogóle? No właśnie. Jeszcze muchy napierdalają, nic się nie da zrobić własnego. Nawet w prywatności. Bo masz nieproszonych towarzyszy na gapę. Dobra, cześć. W sumie kończysz odcinek czy nie? W końcu musi się kiedyś skończyć, nie może trwać tak wiecznie, więc cześć.